Jesteśmy częścią międzynarodowej organizacji Enactus, która jest obecna na tysiącu siedmiuset uczelniach w blisko czterdziestu krajach. W Enactus robimy projekty, w których rozwijamy przedsiębiorczość i praktykujemy odpowiedzialność społeczną. Raz w roku występujemy na krajowym konkursie Enactus Poland, gdzie mamy okazję pochwalić się przed biznesowym jury efektami naszych projektów i działań. My, studenci Enactus, stajemy na scenie w świetle Jupiterów. Po kolei na scenę wchodzi każdy uczelniany zespół. Mamy siedemnaście minut na prezentację po angielsku tego, co robiliśmy przez kilka miesięcy. Jest duży stres, emocje i presja czasu. To dzień, w którym podsumujemy naszą wielomiesięczną pracę. Opowiadamy o projektach, osiągnięciach ekologicznych, ekonomicznych i społecznych, o naszych zespołach uczelnianych, o naszych planach rozwoju, beneficjentach, przedsiębiorcach, z którymi współpracowaliśmy, o naszych pomysłach i innowacjach, które wprowadzamy. Biznesowe jury rozlicza nas z konkretów, bo na konkursie Enactus jest miejsce tylko na konkrety, fakty i wyniki. To wyjątkowe wydarzenie wzmacnia naszą wiedzę i umiejętności, daje nam motywację i inspirację do dalszej pracy. Najlepszy zespół wybrany przez jury na konkursie Enactus Poland będzie reprezentował Polskę na Enactus World Cup w R P A. Przyjdź na konkurs Enactus Poland i zobacz, jak działamy. W tym roku będziemy prezentować się w Kinotece w Warszawie dwudziestego piątego maja. Zapraszamy!